Siemano, witajcie, jestem Adamovsky, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na końcu odcinka będzie moja reakcja na ten prezent. Ja jeszcze nie wiem, co tutaj się szykuje, jeszcze nie oglądałem filmu Adamka Gaminga. On nagrał odcinek, gdzie będzie coś robił. Dziś są moje urodziny, tak dokładniej. I tak naprawdę jest to rocznica Adamowni i tego kanału. Udało się nam zdobyć 616 subskrypcji. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to. I co? Za rok lecimy po 1200 może. Tak, i ja jeszcze nie wiem, co mnie tu spotyka. Adamekgaming przesłał mi film, w którym odcinek urodzinowy i ja jeszcze nie otworzyłem. Powiedział mi, że jakiś prezent mi stworzył, jakąś grubą rzecz. Ja jeszcze nie wiem, więc zanim wejdę, musicie zostawić łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. I na końcu odcinka będzie moja reakcja.
Witajcie, drodzy widzowie! Z tej strony po raz kolejny ja, adamekgaming na kanale Adamowskiego. I dzisiaj, widzowie, jest 7 marca, widzowie, Adamovsky ma urodziny, dlatego chciałbym życzyć mu wszystkiego najlepszego, ale zaraz zobaczycie, co napisałem na tabliczkach w jego domku, zaraz wam to pokażę i damy mu przy okazji bardzo fajny prezencik, ten chlebek też mu damy. To będzie bardzo, bardzo fajny prezencik, dlatego zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem tam na dole, żeby przycisk był szary i żeby walnijcie w tego dzwona tak mocno, żeby Adamovsky go aż u siebie usłyszał. I tak, widzowie, jesteśmy ogólnie świeżo po nagraniu odcinka Nie wybierz złej dziury. I ten odcinek wlatuje 7 marca, ten urodzinowy. Nie wybierz złej dziury Adamovsky wrzuci 9 marca. Najpierw się prześpimy i zaraz wam pokażę te dwie dziury, do których wsadzaliśmy itemki. Dlatego zanim jeszcze tam pójdziemy, skrzynkę mam? Nie, skrzynkę to ja już tam w domku postawiłem. Zaraz wam pokażę tam wszystko, co tam jest napisane, bo ogólnie zbudowałem mini mob grinder. Chociaż jeszcze nie jest przez nas używany, ale pewnie niedługo będzie. Ale pokażemy wam te dziury. O, widzicie tą ścianę i tam są te dziury. Dokładnie tak, drodzy widzowie. I ja wam tutaj pokażę. Nie wiem, czy Adamovsky wszystko stąd wziął. Tak, ale zostawiliśmy to po prostu na rewanż. Jeżeli kiedyś byśmy na przykład też mieli nagrać odcinek Nie wybierz złej dziury, ale to już tak bardziej po tym rewanżu, to gdzieś też, nie wiem, za może w wakacje. Widzowie, w ogóle do wakacji już niedługo, widzowie, 7 marca, niedługo co był, niedawno co był, no dosłownie 4 września. Tak to szybko zleciało, dokładnie, widzowie. Dlatego my już lecimy do domku Adamowskiego i za chwilę się z wami widzę. Dobra, myślę, że możemy lecieć. I pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę.
O nie! Coś czuję, że ktoś jeszcze nie zostawił łapki w górę. Widzowie, tak nie może być! Zostawcie łapkę w górę. Macie na to 5 sekund, a raczej 10 sekund, zanim... Dobra, widzowie. O nie! Akurat teraz się musiały już te szkielety zrespić. Kurde, nie lubię tych szkieletów. One poza tym mocno biją. Dobrze, nie ma. Nie macie. Ciebie też nie ma. Dobra. Co to w ogóle za hełmy ochrony? Aha, dobra. Nieważne. Dobra, widzowie. I normalnie mówię wam, że czuję, że ktoś jeszcze nie zostawił łapki w górę. Widzowie, tak nie może być. Musicie koniecznie zostawić łapkę w górę, ponieważ zbliżamy się już powoli do 700 tysięcy. W ogóle widzowie, Adamovsky wbił 600 subów, jest aktualnie chyba 616 czy tam 615, nie wiem dokładnie. Ale widzowie, naprawdę, czuję, że ktoś nie zostawił łapki w górę. Macie na to 20 sekund, zanim okrążę ten kościół i wrócę do domku Adamowskiego, także już startujemy! Macie jeszcze 18 sekund. Nawet to za dużo jest. To jeszcze specjalnie tutaj pójdę. Widzowie, macie jeszcze 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I widzowie, jesteśmy i teraz wchodzimy do domku Adamowskiego i pokażę wam te tabliczki. Drodzy widzowie, czy jesteście na to gotowi? Ja jestem. Dlatego zostawcie łapkę w górę, jeżeli ktoś jeszcze nie zostawił i teraz wam pokażę te tabliczki. Dlatego lecimy już je czytać. Cześć Adamovsky, dziś jest 7 marca i jest to dzień twoich urodzin. A ogólnie widzowie nie mówiłem, ale widzowie tak jakby wygnałem Adamowskiego z serwera, bo powiedział, że coś tam musi zrobić też. Dlatego wygnałem go tak jakby i nie wiem, czy on zaraz na przykład nie wejdzie i tego nie zobaczy. Jezu, mam w głowie strzałę. O, zniknęła. Cześć Adamovsky, dziś jest 7 marca i jest to dzień twoich urodzin. I z tej okazji chciałbym życzyć ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo szczęścia, zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, co sobie zamarzysz, wymarzysz. Dziękuję ci również za to, że przyjąłeś mnie do Adamowni i do Adamowic. Jesteś moim najlepszym przyjacielem i bardzo cię lubię i szanuję. Twój wierny i najlepszy przyjaciel, Adamekgaming. Dokładnie tak, widzowie, dlatego teraz musimy jeszcze tutaj zrobić... A w ogóle, widzowie, też wam nie mówiłem, że jak byłem... Może już mówiłem na początku odcinka, może nie. Adamovsky stworzył regulamin i też Dałem mu 3 totemy, bo byłem w Woodland Mansionie i udało mi się zdobyć 6 totemów, więc no, możecie zostawić łapkę w górę. I dlatego, widzowie, ja już tutaj wam przeczytam ten regulamin. Zasady obowiązujące na Adamowicach. Zakaz kradzieży, zakaz niszczenia budowli i rzeczy z Adamowic, zakaz kłamania, zakaz wpuszczania innych osób na Adamowice bez zgody wszystkich członków, czyli tylko nas. Zakaz śmiecenia Adamowic, zakaz zabijania villagerów i golemów z naszej wioski, zakaz niszczenia domków villagerów z naszej wioski, dozwolone trolle, jeśli jest to nagrywane i ktoś o tym nie wie, dozwolone nagrywanie odcinków przez członków, zakaz cheatów i X-raya. Adamovsky i X-raya to się pisze X, R, A, Y, A. No, nie chcecie tak pouczyć, nie? Po prostu no. Dobra, widzowie, to ja myślę, że sztabkę netherite'u położymy sobie tutaj na środek. Tak to otoczymy diamentami. Tu diament, tu diament. Chlebek. Pyk, pyk. I pyk, pyk, pyk. Dobra, ładnie to wygląda. Tutaj enderperła. Tutaj brodawki. I tutaj damy jeszcze widmową strzałę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. A tą jedną sobie gdzieś tutaj wyrzucimy, nieważne, ona i tak pewnie później zniknie, bo te itemy tutaj z Adamowic znikają czasami. Więc widzowie tak. Myślę, że jest ładnie. Spójrzcie, jaki ładny prezencik. Mówię wam serio, to jest mega prezencik. No nie starałem się tak bardzo, znaczy starałem się, widzowie, żeby ten prezencik był super, dlatego teraz jeszcze wam pokażę resztę domku Adamowskiego. Dobra, myślę, że tutaj wam pokażę tajną bazę, chociaż Adamovsky już chyba pokazywał na odcinku. Nieważne, ale sobie klapniemy. No, klapnęliśmy sobie na chwilę. Tutaj ma beczkę i marchewki. I dokładnie tak, widzowie. Więc Adamovsky, napisałem ci to na tabliczkach, ale powiem ci tak jeszcze sam od siebie. Adamovsky, życzę ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszystkiego, co sobie wymarzysz. I dziękuję ci też, że mnie do Adamowni i do Adamowic przyjąłeś. Jesteś moim najlepszym przyjacielem i będę zawsze cię szanował i lubił. Dlatego widzowie też zostawcie łapkę w górę i wszystkiego najlepszego dla Adamowskiego z okazji twoich 15. urodzin. Dokładnie tak, widzowie. Więc myślę, że w tym tutaj momencie jeszcze będziemy mogli skończyć, ale pokażę wam jeszcze psiutki nasze. No i oczywiście kotka Lady. O Lady zapominać nie możemy.
Więc patrzcie. Pimpuś, jest Lady. No i jest też Mietek, którego niestety podnieść nie mogę, bo Mietek się spasł. <laughs> Mietek się spasł. Dokładnie tak. Więc widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale Adamowskiego. I to było tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. A jak wam się podobało, to standardowa łapeczka w górę i subskrypcja kanału Adamowskiego, oczywiście z dzwoneczkiem. I widzimy się w kolejnych odcinkach ze mną. Także do zobaczenia i cześć!
Dobra, widzowie, to co? Otwieramy. O, dobra, to coś jest. I... Cześć Adamovsky, dziś jest 7 marca i jest to dzień twoich urodzin. I z tej okazji chciałem życzyć ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, co sobie wymarzysz. Dziękuję ci również za to, że... O, jo, tu jest. Przyjąłeś mnie do Adamowni i do Adamowic. Jesteś moim najlepszym przyjacielem. Bardzo cię lubię i szanuję, twój wierny, najlepszy przyjaciel Adamek Gaming. Jezus Maria, dzięki ci wielkie. Dziękuję bardzo ci, Adamek Gaming, za życzenia urodzinowe, za te ciepłe słowa. I tak, tu jest jakaś skrzynka. Czy tu coś jest? Dobra, w tej skrzynce najprawdopodobniej będzie prezent, ale jaki? Nie wiem i jestem dość ciekawy, widzowie. 3, 2, 1, 0. I jeszcze spytacie, czemu mam te itemy, a nagrywałem taki pewny odcinek, który pojawi się w tą sobotę. 3, 2, 1. Wow, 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 wow. Dobra, co my tu mamy? Brodawka. O, i to aż 3 brodawki, super. Chlebek, jedzonko, fajnie. Diamenciki, ile? 10 diamencików. Dziękuję ci, Adamek Gaming. Ender perła, super. I widmowa strzała. I sztabka netherite'u. Jest, fajnie, w końcu możemy sobie ulepszyć w sensie rzeczy i tak dalej. Dziękuję ci bardzo jeszcze raz za prezent urodzinowy i za ciepłe słowa skierowane do mnie, za życzenia urodzinowe. I jest to rocznica Adamowni, której już nie ma niestety, ale Adamowic. Ale mojego kanału. Tak, super, dziękuję ci bardzo serdecznie. Prezent bardzo mi się podobał.